Polska wersja Sługi Narodu, serialu już znanego dzięki wydarzeniom na świecie i wydarzeniom w Ukrainie. Jak to się ma do oryginału?
Perspektywa polityczna Ukrainy wtedy, gdy powstawał ten serial, jest troszeczkę inna i problemy Polski dzisiaj też są troszeczkę inne, więc momentami, no, że tak powiem, odskakujemy od oryginału i proponujemy swoje własne rozwiązania, ale staramy się być dość blisko. Natomiast przestrzegam też przed wszystkimi, którzy będą się doszukiwać jakiegoś komentarza do bieżącej sytuacji politycznej. Staramy się opowiadać o normalnym człowieku, który, który znalazł się w nieoczekiwanej sytuacji i, i ma w związku z tym liczne przygody. Nasz Sługa Narodu jest naszą wersją oczywiście. Myślę, że tu Marcin będzie miał więcej do powiedzenia na ten temat, natomiast no, stwarza sytuację, stwarza postać swoją, nie, nie wzorujemy się na oryginale jakoś bardzo. Robi to świetnie. Praca z nim to jest czysta, czysta przyjemność, muszę powiedzieć. No i cóż, no jest wyjątkowy i jedyny w swoim rodzaju. Dobry, zabawny, przyjemny, czasami zagubiony, czasami w kłopocie, ale kibicujemy mu cały czas. Nie komentujemy rzeczywistości politycznej w czystym tego słowa znaczeniu, tylko opowiadamy po prostu o tym, czym czasami jest polityka i opowiadamy o tym, jak człowiek normalny, uczciwy, dobry stara się w tej polityce znaleźć miejsce dla siebie.
Czy to będzie serial komediowy?
<laughs> Mam nadzieję, że tak. Oczywiście takie jest założenie. Czytając scenariusze i pracując na planie, myślę, że będziecie się Państwo bardzo dobrze bawić.
Spiritus movens tego projektu poniekąd jest Okił Chamidow, który jest już znany z wielu produkcji Polsatu. Jaka jest jego rola tutaj i jak się panu z nim współpracuje? Jak wygląda wasza współpraca?
Okił jest kreatywnym producentem, który również trzyma rękę na pulsie, jeżeli chodzi o artystyczne rozwiązania. No i trzeba przyznać, że z jego doświadczeniem no ma nosa olbrzymiego do scenariusza, ma nosa do różnych rozwiązań, więc wnosi nam bardzo sporo.